Dawniej wierzono, że kąpiele w mleku pielęgnują urodę. Teraz potrzebujesz jedynie mleczno-białego mydła Luxia. O nowym, świeżym zapachu, delikatnego dla skóry. Luxia sprawi przyjemność całej rodzinie, jeśli tylko pozwolisz im spróbować. Luxia. Piękno dla ciebie. Mydło dla wszystkich.
Wzięliśmy najpopularniejszy polski proszek i zapytaliśmy, czego po nim oczekujecie. Chcieliście, by skuteczniej usuwał plamy. Żądaliście efektów przy praniu tkanin białych i kolorowych. Potrzebowaliście proszków do każdego rodzaju prania. Dlatego wybudowaliśmy nowoczesną fabrykę i laboratorium badawcze. Teraz nowe, ulepszone proszki E na miarę waszych oczekiwań. Nowa epoka.
Jeden zdrowy burak jest więcej wart niż te wszystkie owoce.
Frugo bez żadnych ograniczeń.
No to frugo.
Jeżeli dasz mi buziaka, to ja ci dam to i to. Masz. Dzięki.
Co się żuje, to się czuje, to i to! Owocowych smaków 100.
Czy są jakieś pytania?
Co oznacza kropka? Gdzie kują Ile było Dalmatyńczyków?
A skąd ja mam to wszystko wiedzieć?
Mam! Mam złotą kartę! Tylko co z nią zrobić?
Wygrałeś!
Szukaj złotej karty w snakach i chipsach Star Foods oraz Rebelsach. Jeśli ją znajdziesz, odpowiedz poprawnie na pytanie, które się na niej znajduje. Odpowiedź wyślij razem z tą kartą, a wygrasz nagrodę.
Ty, popatrz na nich.
Wystrojeni.
Chcą być modni.
No ale czy nie mogą być po prostu sobą?
Mówię wam, jest cudowna. Stary, ona patrzy na mnie i czuję, że to jest to.
Ty, daj trochę.
Zapomnij.
Pić mi się chce, mam ochotę na to.
Odczep się.
Dawaj.
Mówiłem, zapomnij.
O, cześć stary. Ty, wracaj! Oddawaj!